Halo, halo, witajcie. Nagrywam to, bo się pojawiają nowi widzowie, więc to do nowych widzów. Część z was znam ze starych czasów. Więc ogólnie chciałem powiedzieć, o co chodzi w tym kanale. Na tym kanale to głównie się skupiam na sprawach duchowych, ale że one są mocno związane z geopolityką, więc o to też zahaczam. Jak się zorientowaliście, mówię czasami o Idź Pod Prąd, głównie gdy widzowie Idź Pod Prąd czy pracownicy Idź Pod Prąd mnie o to proszą. Ten kanał funkcjonuje na tej zasadzie, że każdy tu przychodzi i z każdym rozmawiam. Na czacie, tam indywidualnie gdzieś. I chodzi o to, żeby się nie zgadzać. No właśnie, chodzi o to, żeby się nie zgadzać, bo niezgoda, oczywiście niezgoda z szacunkiem wzajemnym, bo o to chodzi, prowadzi do dyskusji, do wzrostu, do rozwoju. Więc każdy, kto się nie zgadza, a potrafi się zachować i wypowiedzieć, jest mile widziany. I zauważycie to w komentarzach na czacie. Z wieloma rzeczami na pewno się nie zgodzicie. I na pewno się nie zgodzicie z wieloma rzeczami, które ja mówię. I okej, nie ma problemu, możecie pójść dalej, możecie zostać, ale jeśli zostaniecie i będziecie tutaj zaglądać, to tylko profilaktycznie chciałem powiedzieć, że każdy jest mile widziany i z każdym rozmawiam. Głównie chodzi mi o kwestie duchowe. Z każdym rozmawiam, kto swoje teorie podpiera wersetami, pismem. Jeśli ktoś uprawia ludzką filozofię i teologię, oczywiście odpowiem. Zachęcę do podparcia tego wersetami. Gdy tego nie ma, a taka osoba jest niegrzeczna, to takiej osobie dziękuję wtedy. Ale tylko wtedy. Oczywiście wszystkim, którzy się zachowują wulgarnie, obrażają i tak dalej, no oczywiście też. Ale poza tym nie ma problemu, możecie się ze mną nie zgadzać, piszcie sobie co chcecie, tylko proszę, podpierajcie to Biblią. Ja znam wiele osób i wiele osób jest na tym kanale, którzy się ze mną nie zgadzają. W niektórych kwestiach, w wielu kwestiach, w części kwestii i sobie dyskutujemy. I od czasu ci, którzy mnie znają, odejścia z Idź Pod Prąd, ja żyję w myśl tego, co robili Berejczycy. I w myśl Amosa 3:7, czyli Stwórca, WIEKUISTY najwyższy, nie uczyni niczego, jeśli nie przepowie tego przez swoje sługi proroków. Tak brzmi mniej więcej, w zależności od przekładu oczywiście, werset z małego proroka, jakim był Amos, 3 rozdział i 7 werset.
I w tym duchu działali Berejczycy, którzy sprawdzali pisma. Pism Nowego Testamentu nie mieli. Mieli swoje stare pisma i bazowali właśnie na prorokach, na prawie, na Mojżeszu i oto wszystko, z tym wszystko porównywali. Więc ja działam w tym duchu i w tym duchu będę prowadził potencjalne dyskusje, jeśli ktoś będzie chciał ze mną rozmawiać. Ja szukam. Szukam i szukam. I cały czas próbuję być coraz bliżej Boga, bo ten, kto twierdzi, że znalazł, to znaczy, że wie. A wie wszystko tylko Bóg, więc ktoś jest wtedy lekko nie na miejscu i gdzieś zbłądził. W myśl Izajasza 51, od początku sobie przeczytajcie, tam właśnie WIEKUISTY Bóg zwraca się do szukających. I wszystkim tych poszukiwań życzę. Zapraszam na kanał i do dyskusji i błogosławię wam. Niech Stwórca, niech Najwyższy, niech On wam błogosławi przez swojego Syna, Mesjasza, Jezusa, Jahuszę.